No i co, koszykarze? Czemu jesteście smutni?
Żaby, co wy tutaj robicie? Tak zgadłyście, smutne towarzystwo, maskotka i dwóch koszykarzy.
Słuchajcie, chłopaki, wpadłyśmy na pomysł. Chcemy zorganizować konkurs.
Tak, na najlepszą figurę u szkolnej cheerleaderki.
E, co? Która wpadła na taki pomysł?
My, cheerleaderki żaby. Każda dziewczyna pokaże swoją figurę.
A wy zagłosujecie na najlepszą figurę.
Podoba mi się ten pomysł, mogę być jurorem. Mi też się podoba, będzie wesoło. Nie, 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 chłopaki, ja co z buntowniczkami? No co z nimi? Nie spotykamy się z nimi już.
Dokładnie. Chłopaki, zagłosujecie na nas? Cała szkoła weźmie udział.
Tak, ja od dawna chciałem się dowiedzieć, która z was ma najlepszą figurę. A buntowniczki wezmą udział w tym konkursie?
Buntowniczki nie wezmą udziału. To nasz konkurs.
Nie mają z tym nic wspólnego.
Super, Super, nie, nie potrzebujemy tych buntowniczek. Nie wiem jak wy, ale mi się nie podoba ten pomysł, chłopaki. Maskotko, dokąd idziesz? Maskotka opuściła czat.
Timur, zagłosujesz na nas, na żaby? Chłopaki, nie głosujcie na inne, głosujcie na nas, żaby.
Bo mamy najlepsze kształty w tej szkole.